Otwieram opłacalny kalendarz adwentowy z Sephory. Wrzucam do niego linka w opisie filmu. Jak będą działać rabaty, będę uzupełniać ten opis, ale najświeższe promocje i rabaciki na Instagramie moim glampaula1 znajdziecie. A jeżeli szukacie taniego kalendarza z makijażem, to zapraszam Was do obejrzenia tego filmu. Zostawiam również link do tego kalendarza. Pojawiły się też piękne kalendarze z Rituals, więc wszystkie linki znajdziecie w opisie. Również do bluzeczki, którą mam na sobie, spójrzcie, jakie ma piękne tutaj zdobienie na dekolcie z taką kokardką. Za kalendarz zapłaciłam 725 zł. Na stronie jest informacja, że kosmetyki warte są 1970 zł. Oczywiście przeliczę wartość każdego pudełeczka. Pierwszy kosmetyk to paletka z Nataszy Denony. Format podróżny, natomiast w Sephorze te podróżne mają o wiele więcej cieni i znalazłam na innej stronie internetowej, że właśnie taka paletka kosztuje 85 zł. Trzy cienie, nazwa Baby Love Palette. Przeliczyłam też cenę, jaka wychodzi za jedno pudełeczko, więc na 24 wychodzi to około 30 zł 20 groszy. I w numerze drugim znajduje się kosmetyk do zmywania makijażu. Pojemności 50 ml, produkt z owsem do zmywania makijażu. Ja bardzo lubię właśnie te balsamy, masełka, to u mnie się najlepiej sprawdza. No i tutaj jest informacja, że to jest format podróży, natomiast takiej pojemności nie można kupić na Sephorze i z pełnego opakowania wyliczyłam, że kosztuje około 23 zł. Numer 3. Znalazłam również informację na stronie Sephory, że mimo że mamy tutaj 24 okienka, to jest 26 produktów, więc za jeden kosmetyk wychodzi mi tutaj 27 zł 88 groszy, więc uważam, że naprawdę bardzo spoko, ponieważ są tutaj marki luksusowe. No i mamy Nars. Wow, mam nadzieję, że palucha nie wrzuciłam. Dobra. Jest to taki znany i lubiany przez wiele osób róż i on nazywa się Orgazm. Jeżeli chodzi o pojemność, jest to wersja miniaturowa 1,2 gramy. Dziwna sprawa, bo zrobiłam sobie listę taką, jaką napisali produkty właśnie na stronie. Wypisali, co jest. No i na stronie napisali, że ta pojemność to jest 2,5 grama, więc jest to połowę mniej, więc troszeczkę dziwnie, no ale mimo wszystko powiem Wam, że cena kosztuje 105 zł właśnie tego produktu w miniaturowej wersji, który również można kupić na stronie, ale w tej lekko większej pojemności. Najważniejsze, interesuje mnie, jak to będzie wyglądało finalnie w podliczeniu, czy opłaca się kupić ten kalendarz, tak jak oni piszą, czy te ceny są prawdziwe. Jest to, słuchajcie, chyba lakier do paznokci, dokładnie tak, więc pewnie jest jakiś produkt francuski. No dobrze, no lakier jak lakier, ale cena jest dosyć pokaźna, ponieważ 65 zł jest to produkt pełnowymiarowy. W ogóle zobaczcie, tutaj na opakowaniu jest informacja, że znajduje się 10 produktów full size, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Przechodzimy sobie do piąteczki, która jest bardzo duża, ale nieco lżejsza. I tutaj mamy aż dwa produkty, dokładnie tak.
I są to z firmy Patchology płatki pod oczy. Jedne są ujędrniające, drugie są nawilżające z różą. Fajne są takie płateczki. Już wam mówię, jak to wychodzi cenowo, bo oni sprzedają w wielopakach, więc policzę, ile jest za parę. Więc tak średnio 13 zł wychodzi, więc tutaj 26 zł okienko mamy. Jak widzicie, każde okienko jest droższe niż ta cena, którą Wam powiedziałam, więc bardzo fajnie. Szósteczka mikołajkowa. Jest to produkt do ust. Zaraz zobaczymy, jaki to jest kolor i jaka firma. Jest to produkt pełnowymiarowy, barwiony z kolorkiem balsam do ust, więc bardzo fajnie, że to będzie też przy okazji nawilżało. Tutaj cena 139 zł. Numer 7. Zapraszam Was na mojego Instagrama glampaula1, ponieważ tam dodaję też linki do kalendarzy, zanim kupię, zanim nagram film, bo wiadomo, zanim mi one przyjdą, te kalendarze, to też troszeczkę mija, jak są jakieś fajne promocje. No i dla osób aktywnych na moim Insta wysyłam paczki z kosmetykami nowymi, nieużywanymi. Także myślę, że fajnie. I tutaj mamy Size Up, czyli jeden z takich popularniejszych tuszów do rzęs z Sephory, pełnowymiarowe opakowanie, 67 zł. I numer 8. Tutaj już o wiele cięższe pudełeczko. Jak widzicie, dużo mamy makijażu, więc myślę, że będziecie z tego się cieszyć, bo z tego, co czytałam komentarze co roku, to piszecie, że najfajniejsze jednak jest to, jak jest dużo makijażu. I tutaj mamy od Caroliny Herrery słynny bucik, tym razem w wersji blush. Przeliczyłam cenę z pełnego opakowania i tutaj za 7 ml wyszło około 89 zł. Jeżeli chodzi o nuty zapachowe, to głowa jest to włoska bergamotka, olejek mandarynkowy, migdały, natomiast serce to ylang ylang, olejek różany, a podstawa to wanilia i fasola tonka. I ja właśnie bardzo lubię sobie sprawdzać nuty zapachowe, na przykład moich ulubionych perfum i w moich ulubionych fasola tonka też jest w podstawie, więc bardzo mi się podobają. Dajcie znać, jakie są wasze ulubione zapachy. Czy macie tak, że testujecie różne perfumy, czy wracacie zawsze do jednego zapachu? Ja mam jeden swój ulubiony, nazywa się Bottega Veneta Illusion. Za 129 zł mamy niby żelowy eyeliner, ale wygląda to bardziej jak kredka i to jest taki lekko brokatowy kolor Aqua Resist. Numer 10. Dajcie znać, co kupujecie w Sephorze. Czy macie jakieś swoje ulubione produkty, czy wracacie po jakieś rzeczy do tego sklepu. Dajcie znaka. Ja w ogóle najczęściej to chyba online robię zamówienia. O, czy tu są jakieś dwa kosmetyki? Tak jest. Mamy pierwszy to kamień gua sha. Bardzo fajny jest do masażu i bardzo fajnie właśnie nałożyć jakiś krem i żeby właśnie później masować. A tutaj mamy maseczkę z firmy Seasonly. Zacznijmy od pierwszego kosmetyku i na stronie Sephory można kupić taki kamień za 79 zł. Bardzo fajny taki Opal. Tutaj znajduje się maseczka. Na stronie jest informacja, że to jest format podróżny 15 ml. Niestety takiej mniejszej pojemności na stronie Sephory nie można kupić i liczyłam z pełnego opakowania. Wychodzi około 65 zł. Numer 11. Piszcie, na jakie kalendarze w tym roku czekacie, bo jeden z takich, na który ja zawsze wyczekuję, to na pewno jest właśnie ten, Sephora. W 11 mamy produkt z firmy Lanolips, czyli jest to balsamik do ust z kokosem. To jest rozmiar standardowy i kosztuje 59 zł i czas na 12, czyli jesteśmy w połowie kalendarza adwentowego. W środku znajduje się kosmetyk z firmy Rare Beauty, a dokładnie jest to eyeliner 125 zł, kosmetyk pełnowymiarowy. Numer 13. Czy będzie pechowa, to zaraz się okaże. Na pewno mniejsze pudełeczko. O, w środku jest mój ulubiony kosmetyk, czyli Laneige. Ja powiem Wam, że zanim weszły te produkty do Sephory, jak ja jeździłam do Azji, to sobie zawsze przywoziłam właśnie te maseczki do ust i nie znalazłam jeszcze tańszego, lepszego zamiennika. Jeżeli Wy znaleźliście, to koniecznie dajcie znać. To jest jeden z tych fajniejszych zapachów, czyli takie owoce jagodowe, 8 gramów pojemność. Ja sobie właśnie zawsze na lotniskach takie mniejsze opakowania kupuję. Akurat mi się ostatnio skończyło. No i tutaj jest napisane, że też jest to format podróżny, ale takie mniejsze miniaturki bezpośrednio, bez jakiegoś zestawu nie można kupić, więc wychodzi mi ona z pełnego opakowania, przeliczając około 46 zł. I lecimy z numerkiem 14. Na pewno coś dużego jest w środku. I tym razem chyba będzie to kosmetyk pielęgnacyjny. Wow, no i dobra, już wiem. To jest Dermatologica. Ja bardzo lubię ten kosmetyk, używam sobie. To jest taki puder złuszczający. Bardzo fajnie mi oczyszcza twarz. Uwielbiam, naprawdę. Cieszę się bardzo i bardzo długo starcza. Ja w ogóle też mam takie małe opakowanie, nie trzeba tego dużo nakładać, więc super taki peeling. Taki oto peeling w mniejszej pojemności, czyli 13 gramów, można kupić bezpośrednio na stronie Sephory za 89 zł. Czy ja powiedziałam Dermatologica? Zawsze to źle czytam. Dermalogica, ok. Numer 15. Wiecie co, póki co te kosmetyki, które tutaj otworzyłam, to każdy z nich bym użyła. Bo często jest tak, że podają, że jest duża wartość kalendarza, ale te kosmetyki, wiecie, no nie wpasowują się do nas, a podobają mi się wszystkie, no może oprócz tamtego lakieru do paznokci. A tutaj mamy Benetint, jest to produkt z Benefitu, ja go znam, ja w ogóle dużo produktów z Benefitu znam, kiedyś dużo testowałam. 6 ml, czyli to też jest takie mniejsze opakowanie. To jest taki tint do policzków, właśnie płynny, ale oczywiście można to też nałożyć na usta i bardzo fajny, naturalny efekt to daje. Duża wartość, bo aż 105 zł. Właśnie takie miniaturki można sobie kupić na stronie Sephory. Uważam, że to jest spoko opcja. 17, duża i ciężka, srebrne pudełko.
W środku znajduje się coś pielęgnacyjnego w tym słoiczku. I uwaga, tutaj mamy produkt do włosów. Jest to peeling oczyszczający z solą morską. Peelingi bardzo lubię używać. 40 ml i również podali, że jest to wersja podróżna, ale jak zobaczyłam wersję podróżną na stronie Sephory, to ona ma 75 ml, a nie 40, więc jest to taka mniejsza miniaturka, której nie można kupić, więc z tej małej pojemności wyliczyłam, że wychodzi około 37 zł. Coś się pomyliłam, 17 otworzyłam, a 16 jeszcze nie, ale nic straconego. Bardzo ciężka, bardzo duża. Co to jest w środku? Opakowane, wydaje mi się, że szklane. Świeczka, ok. Świeczka z firmy Neon Perfect Night Sleep, czyli można sobie odpalić przed pójściem spać. Cena to jest 105 zł za pojemność 75 gramów, więc sporo. Jeżeli chodzi o nuty, mamy tutaj lawendę, słodką bazylię oraz jaśmin. Naprawdę jest to taki fajny, relaksujący zapach. Teraz chyba już nic nie pomyliłam. 18 na nas czeka pudełeczko mniejsze, a w środku jest produkt z firmy, którą bardzo lubię. Otwierałam w ogóle taką walizkę kiedyś sobie <laughs> kupiłam z kosmetykami z tej firmy. Drunk Elephant Protini Peptide Krem tutaj mamy po prostu do twarzy i bardzo fajny on jest. Patrzę, jaka to pojemność, bo jest jakiś malucieńki. 15 ml. Używałam ten kosmetyk, ja w ogóle bardzo lubię kremy z peptydami. No i tutaj przeliczyłam sobie z produktu pełnowymiarowego, bo też takiej mniejszej pojemności nie sprzedają i wychodzi mi on około 104 zł. No są to kosmetyki droższe, ale moim zdaniem warte tej ceny. 9? Jakie 9? 19. <laughs> Dobra, tutaj mamy coś mniejszego i tym razem jest to produkt z firmy Sephora. W sumie jest to drugi kosmetyk z firmy Sephora, gdyby nie liczyć tego kamienia gua sha. I jest to płynna, matowa pomadka, taki ich klasyk. Cena tego kosmetyku to 49 zł i numer 20 przed nami. W środku znajduje się pielęgnacja. Tej marki jeszcze nie znam i tutaj mamy serum i to jest produkt pełnowymiarowy w pojemności 30 ml za 75 zł. Mamy serum rozjaśniające, mamy tutaj kompleks ceramidów oraz cynk. Fajnie, z chęcią sobie przetestuję, akurat jakiegoś serum mi brakowało. Numer 21. Tutaj mamy kosmetyk z firmy Rituals, no i z Rituals są zawsze fajne kalendarze. Też będę otwierała tak naprawdę jeszcze kolejny za niedługo. I tutaj mamy kosmetyk, to jest krem do ciała pojemności 70 ml i oni też takie mniejsze pojemności sprzedają u siebie na stronie. 39 zł. No i tak jak mówiłam, zostawię Wam też linki do kalendarzy Rituals, bo bardzo warto zajrzeć, bo są ciekawe. W tym roku są 3 wersje. Dobra, numer 22.
Coś różowego, Huda Beauty i jest to tusz do rzęs. W sumie to co roku jest coś z Huda Beauty. Jeżeli chodzi o ten tusz, to jest pełnowymiarowe opakowanie, oczywiście 115 zł. Numer 23, no i też Wam powiem, dlaczego nie otwieram wszystkich kosmetyków. Wiadomo, tych tuszy do rzęs to byłoby miliard otwartych, by się zmarnowały, a ja po prostu też oddaję, sprzedaję, Wam wysyłam właśnie w tych podziękowania, w tych paczkach podziękowaniowych za aktywność, więc no, jest komu to dać. Numer 23, przepięknie opakowany olejek. Ślicznie to wygląda, nie sądzicie? Jest to olejek do włosów z miodem. Marka to Gisou, pojemność 20 ml i taką małą pojemność też można kupić i ona kosztuje 105 zł, więc naprawdę bardzo dużo. Ale olejki do włosów bardzo lubię, też używam. Dobra, ostatnie pudełeczko z numerem 24. Oczywiście na końcu też Wam pokażę, dlaczego ono się nie chce otworzyć. Wszystkie kosmetyki naraz i powiem Wam, ile to łącznie kosztowało. I w środku mamy paletkę z Anastazji. No, no, no. Zobaczmy, jak ona wygląda. Tym razem jest lusterko. Jeżeli chodzi o cienie, myślę, że taka uniwersalna kolorystyka, bardzo moja. Ja bardzo często na co dzień takie używam. Świetna jest ta paleta, nie sądzicie? Format podróżny, 8 cieni, można spokojnie kupić na stronie Sephory za 179 zł. Glam to go. Wiedziałam, jak się nazwać. Glam Paula. <laughs> Jeżeli chodzi o kosmetyki, przeliczyłam tutaj, cena wyszła mi 2104 zł. Na stronie było napisane, że 1970. No i ja Wam powiem, że ja tym kalendarzem adwentowym jestem zadowolona. Wszystkie kosmetyki z chęcią sobie przetestuję. Wiecie, że ja narzekać też potrafię, bo ja niczym od Was się nie różnię i też kupuję te kalendarze za swoje pieniądze, więc po prostu również bywam wkurzona, wiecie, że wydałam kasę w błoto, ale uważam, że te kosmetyki wszystkie są przydatne. No jedynie ta wtopa była z tym opisem na stronie, że ten kalendarz adwentowy zawiera troszkę większy ten róż z Narsa, no ale wybaczam, bo wyszło mi troszkę więcej cenowo, więc pewnie jakbym podzieliła dalej na pół, to wyszłoby podobnie.
Oczywiście czekam na opinię, co myślicie o tym kalendarzu adwentowym i przypominam, że filmy z kalendarzami dodaję codziennie o godzinie 20 i zapraszam Was do kliknięcia sobie tutaj z boku i obejrzenia innego tegorocznego kalendarza. Buźka, do zobaczenia jutro. Pa, pa!